Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać mój pomysł na wyciąganie silników w małym garażu. Taki mały, standardowy garażyk 3x6, jak to w większości ludzie posiadają na osiedlach. I tak, standardowy żuraw do podnoszenia silników po prostu by tu się nie zmieścił. Musiałbym kombinować z wypychaniem samochodu. I wpadłem na pomysł zrobienia takiej składanej bramownicy. Konstrukcja jest bardzo ciekawa. Na kółeczkach można tym sobie swobodnie jeździć i konstrukcja jest składana. Tutaj mamy profil 80 na 80, 4 ścianka. Tutaj mamy 70 na 70, też czwórka ścianka. Tutaj takie zastrzały, przejścia. Tam dokładnie to samo. I konstrukcja około 2 metrów, tyle ile mi pozwala maksymalnie do góry podnieść silnik. Zrobione zastrzały. Gdyby jakość moich spoin okazała się niewystarczająca, to dodatkowe zastrzały trzymają przed przechyleniem. Tak samo tu i tu. A sama konstrukcja jest tak wyspawana, że cały nacisk spoczywa w dół. Nie ma tutaj łączenia, że na przykład tabelka byłaby tutaj i gdyby jakość mojej spoiny okazała się słaba, to by pociągło do dołu. Łączone jest to zwykłym trawersem do silników. Tutaj swobodnie mogę sobie prawo, lewo przesuwać, kręcąc zwykłą śrubkę. Tutaj wyciągarka łańcuchowa, ona jest do 3 ton. Można swobodnie sobie kręcić. Tutaj trawers, gdy trzeba dodatkowo wymanewrować się. Dodatkowo, gdy trzeba silnik tylko podeprzeć, nie wyciągać, żeby nie składać całej tej konstrukcji, bo to jest długi element, to zakładamy sobie w miejsce tego krótszy element i o tyle mamy niższą całą konstrukcję. Nie musimy silnika podpierać na błotnikach, na zwykłej belce. O ile moim głównym powodem wykonania tego jest, żeby tu było mniej, żeby mniej miejsca zajmowało, bo gdy to jest złożone, to naprawdę mieści się w kątku. Rury długie wchodzą w środek, tutaj w środek i mieści się to w kątku. Nie przeszkadza w normalnym funkcjonowaniu w garażu. To kolejna sprawa, wyszło to troszkę taniej niż kupowanie takiego zwykłego żurawia, bo teraz taki żuraw z balanserem gdzieś około 700-800 zł, zwykły Chińczyk, który jak ktoś miał okazję korzystać, jest chwiejny i niewygodny. Osobiście nie polecam, takie lepsze żurawie stabilne około 2000 kosztują, a tutaj cała konstrukcja wyniosła mnie około 700 zł. Mówię to dlatego, bo wyciągarkę miałem, bo w razie gdyby musiał samochód wciągnąć, a nie miałbym mi kto pomóc wepchać, tutaj mam taką kotwicę, tutaj dwa ucha i na tej sobie przeciągam przez próg.
Trawers też miałem, więc sam materiał, stal, kółka chyba 500 czy 600 zł wyniosło. To tylko taki mój chwali post, chwali filmik i że można sobie radzić, nawet jeżeli ma się mało miejsca. A dodatkowo, tak jak w Mercedesie fajnie jest, że maskę można podnieść do samej góry, to tutaj koliduje mi z dachem, jednak mam tutaj trochę za nisko, żeby ona sama stała w pionie. Zwykła rurka miedziana, kawałek śruby. Tutaj śruba z nakrętką i podnosimy tyle, ile nam potrzeba, żeby nam nie uderzyło o sufit. A idealnie w osi jest, że nie przeszkadza, nic nie niszczy. Fakt, że trzeba trapę ściągnąć, no ale trzeba sobie jakoś radzić w miarę możliwości.